Cześć, tu Tomek z Zielonego Pokoju. Zapraszam Was na następną dostawę w naszym studiu roślin zielonych w Oławie. Tą dostawę również możecie zobaczyć na naszej stronie zielonypokój.pl w kategorii nowości. W ręku mam tutaj roślinę żelazną, tak jest nazywana Aglaonema, ta jest Aglaonema Crete Flame. Charakteryzuje się czerwonymi, pięknymi liśćmi oraz takimi różowymi, łososiowymi łodygami. Tą roślinkę przekażemy osobie, jednej z Was, która zostawi komentarz pod filmikiem. Tym razem będziemy wspierali znowu osoby potrzebujące. Przekażemy tym razem 10% przychodu z naszej weekendowej sprzedaży na właśnie Pomaga Się. Wystarczy zostawić imię osoby, którą powinniśmy wesprzeć właśnie tą sumą. A my teraz przechodzimy do naszej dostawy i pokażę Wam, co jeszcze oprócz aglaonemy, jakie perełki mamy w naszej dostawie. A więc aglaonema jest rośliną żelazną, jak już wspomniałem, jest idealna dla osób początkujących. Nie ma żadnych wymagań. My mamy ją w miejscu jasnym bądź w miejscu ciemnym. Podlewamy, jak górna warstwa podłoża przeschnie. Nie trzepia się jej żadne robactwo. Fajnie jej te listki tutaj przetrzyć, aby ładnie się nam lśniła. Warto roślinki myć, aby zapobiegać różnego rodzaju chorobom. Obok aglaonemy mamy przedstawicieli znowu bardzo łatwych roślin. Mamy tutaj monstery pnące. Mamy monsterę tutaj pnącą karstenianum, zwaną też peru, ale też możecie spotkać się w obrocie handlowym pod nazwą Epipremnum Marble Planet. Każda monstera po pierwsze wymaga stanowiska jasnego, dobrze sobie radzi również w półcieniu, ale jeżeli będzie jasne stanowisko, to wówczas będzie nam szybciej rosła. Ta charakteryzuje się bardzo szybkim wzrostem i liście, jak widzicie, ma takie fajne, mięsiste, wypukłe. Przypomina to trochę skórę takiej fajnej żaby. Zawsze należy naszą roślinkę przesadzić do przepuszczalnego podłoża i podlewać dopiero jak podłoże to całkowicie przeschnie. My mamy tutaj usługę Przesadź Mnie i dzięki tej usłudze, zamawiając roślinki, możecie poprosić nas o to, żebyśmy te roślinki Wam przesadzili. Druga nasza monstera, która jest również pnąca, jest troszkę większą pnącą monsterą, taka typowa dżungla w tym przypadku. Ta pochodzi z Ameryki Południowej, Pinnatipartita, tak się nazywa. Jak widzicie, mamy bardzo duże okazy, które są w doniczce 19. Już tutaj coraz starsze liście mają tutaj oczywiście dziury. Im starsza roślinka, tym te dziury będą głębsze i coraz większe.
Ta sadzonka składa się jak każda inna z dwóch pędów i ma podobne wymagania jak nasza karstenianum, czyli stanowisko jasne, półcieniste. Pamiętajmy o tym, aby nie stawiać naszych monster w miejscach, gdzie jest zimny powiew powietrza albo przeciągi, ponieważ roślinki te tego nie lubią i tutaj na ich listkach będą występowały takie czarne plamy. To, co widzicie, takie żółte kropki są normalne u tej roślinki, taka jest jej uroda i tutaj tym akurat się nie możemy martwić. Natomiast jeżeli by wystąpiły na obrzeżach takie żółte plamy, które mają obwódkę czarną, wówczas oznacza to przelanie naszej roślinki i musimy po prostu ją jeszcze bardziej przesuszać. Czyli najlepsze, co możemy zrobić, jeżeli chodzi o monstery i filodendrony, to zawsze przesuszamy te rośliny przed każdym podlaniem. Rzadziej podlewamy w zimie, częściej podlewamy w lecie. Następną roślinką, którą mamy i która do nas wróciła, to jest filodendron birkin. Ten filodendron birkin charakteryzuje się właśnie takimi już białymi, całkiem młodymi listkami. Traktujemy go podobnie jak monstery, czyli na pewno byśmy przesadzili tutaj z tego włókna kokosowego, ziemi produkcyjnej, do ziemi dla monster i filodendronów. Możemy go również przecielać olejkiem nim i oprócz tego też staramy się go trzymać w miejscu jasnym. Pięknie nam będą rosły. Tutaj fajne jest w tych filodendronach, że niektóre egzemplarze, jak widzicie, mają taką piękną wariegację, czyli ciemna zieleń z jasną zielenią i biały. Tutaj widzę następny właśnie listek, który rośnie, będzie miał podobną charakterystyczną wariegację. Czyli te nasze filodendrony są białymi liśćmi. Mamy tutaj perełkę następnie wśród kalatei Fusion White. Jest to kalatea kolekcjonerska. Nie jest roślinką kapryśną, ale ma swoje wymagania. Ponieważ ma te listki dość białe, czyli wilgotność powietrza musi być bardzo wysoka. Używamy tutaj nawilżacza, bądź możemy się posiłkować również metodą keramzytu i wody. Czyli stawiamy roślinkę na podstawce, na której sypiemy kamyczki bądź keramzyt, zalewamy to wodą przygotowaną, ale w taki sposób, aby roślinka nie dotykała tej wody, czyli żeby się w niej nie utopiła. I wilgoć, która będzie tutaj parowała z tej wody, będzie jakby zasilała naszą roślinkę. Oprócz tego roślinka ta nie lubi zimnego powietrza i na pewno nie lubi mieć przelanej ziemi, tak jak tutaj mamy w tym przypadku, czyli znowu tutaj należy ją dość szybko przesadzić. Miejsce na pewno nie będzie w pełnym słońcu, czyli jasne stanowisko, ponieważ te białe liście szybko by się nam popaliły.
Wygląda jak malowana, jak z obrazu. Przepiękna Fusion White Calathea, wszystkim polecam. Warto się troszkę nasilić, troszkę pochodzić przy tej roślince, żeby takie piękne okazy zachować. Tym bardziej, że tutaj jest kilka sadzonek. Następną roślinką, którą polecam, mamy tutaj alokazję Hilo Beauty. Ta alokazja, ze względu na swoje liście, sadzonki są tutaj dwie mamy roślinki, czyli mam w środku pewnie dwie bulwy. Ze względu na swoje liście znowu będzie miała stanowisko jasne. Lubi, tak jak Calathea, podobne warunki, czyli wilgoć, wysoką, bardzo wysoką wilgoć powietrza. Taka ciekawostka, tą alokazję przyrównują również niektórzy botanicy do Caladium. Ze względu na kształt liści, jest taki kształt sercowaty, kolor bardziej taki moro. Oczywiście ziemia tutaj by była odpowiednia dla alokazji, czyli przepuszczalna. Staramy się tej roślinki ani nie przesuszać, ani nie przelać oraz ona bardzo lubi dużo jeść. Czyli do naszego podlewania dla alokazji dajemy nawozu do roślin zielonych. No i stanowisko jasne zapewniamy oczywiście naszej alokazji. Pamiętajcie, jeżeli alokazja zrzuci wszystkie liście, a tak może się zdarzyć, to wówczas nie wyrzucamy tej roślinki, tylko sprawdzamy, czy bulwy są zdrowe. Jeżeli bulwy są zdrowe, to wówczas oczywiście odczekamy 2-3 miesiące i sobie wsadzamy te bulwy do nowego podłoża, zaczynamy podlewać i ona nam wybije. Najczęściej zrzuca liście, jeżeli przeżyje jakiś stres, czyli będzie za bardzo przesuszona, to wówczas zrzuci te liście, albo będzie za zimno, to wówczas również zrzuci liście. Jeżeli ją przelejemy i te bulwy zgniją, to niestety już żadnego ratunku dla takiej roślinki nie będzie. Mamy tutaj jeszcze palmę koralową, która jest również nazywaną chamedorą wyniosłą. Są tutaj dwie nazwy. Ta koralowa nazwa pochodzi z tego, że ta palma kwitnie jak każda roślina. Dość duże okazy. O, palma kwitnie jak każda roślina. Nic ci się nie stało? A kwiaty tej palmy właśnie przypominają korale, stąd nazwa właśnie meksykańskiej piękności palmy koralowej. Jedna z łatwiejszych palm, ponieważ nie ma dość dużych wymagań, jeżeli chodzi o wilgoć powietrza, zachowuje swój ładny koloryt. Warto oczywiście raz w tygodniu bądź dwa razy w tygodniu taką palmę zrosić, aby jednak jeszcze bardziej ją pobudzić do pięknego wzrostu. Jest bardzo gęsta ta sadzonka. Najczęściej te palmy dorastają do metra wysokości. Warto mieć je w długich doniczkach, ziemią oczywiście dla palmy, czyli ziemia będzie troszkę miała odczyn kwaśny. Miejsce będzie jasne. Czyli jeżeli ktoś ma miejsce jasne w domu, to wówczas jest to idealna palma. No i jest piękną ozdobą, jeżeli stoi na jakimś też podeście. Wtedy widać ją całą, w jej całej okazałości. Taka pierzasta, gęsta roślinka. Bardzo ładne są akurat te okazy palmy. Mamy również tutaj rośliny, które super oczyszczają powietrze. Mamy tutaj dwa rodzaje sansevierii. Sansevieria laurentii, która jest dość wysoką sansevierą. Oczywiście będziemy je trzymali w miejscu jasnym. Im jaśniej dla sansevierii, nawet da radę sobie w wystawie wschodniej bądź zachodniej, tym szybciej ona będzie rosła i tym gęstsza będzie. Jedna i druga, czyli nasza Laurentii i nasza Zeylanica, muszą być przesadzone do podłoża dla kaktusów i sukulentów, podlewane, jeżeli to podłoże całkowicie przeschnie, oraz staramy się te roślinki trzymać z dala od kotków, aby je nie zjadły, ponieważ są roślinami trującymi, a wykazują się właśnie odwrotną fotosyntezą, czyli oznacza to, że w dzień pobierają dwutlenek węgla z naszego powietrza, a w nocy go wydalają, czyli super roślinki, jeżeli chodzi o pomieszczenia, w których śpicie. Uzupełniliśmy sobie nasz magazyn również o bardzo, bardzo popularną, bo bardzo duża i pięknie wygląda, trzykrotkę Nanouk. Roślina słońca, czyli pełne słońce jak najbardziej. Rośnie niebywale szybko, kwitnie, takie ma białe, małe kwiatki. Dużo podlewamy, podlewamy z nawozem, będzie roślinką zwisającą się. Polecam również swój filmik, na którym właśnie pokazuję, jak zagęścić po zimie nasze trzykrotki, ponieważ w zimie trzykrotki cierpią na brak słońca. Wówczas troszkę się nam wydłużają, troszkę ich góra łysieje, dlatego warto je zawsze odmłodzić każdego roku. Jest to bardzo łatwy i szybki sposób. Zachęcam do oglądnięcia filmiku, a link do tego filmiku będzie pod naszą dzisiejszą relacją. Dziękuję bardzo. Czekamy na komentarze, kogo będziemy wspierali w tym miesiącu oraz życzę wszystkim miłego dnia. Na razie. Pa!